Załogowy lot na Marsa jest marzeniem wielu, zresztą wystarczy spojrzeć na filmy, książki, gry. Ta wizja pojawiała się wielokrotnie. Ale właściwie po co lecieć na Marsa? Co nam to da? Czy to nie tylko przepalone pieniądze, przepalone okazje do tego, żeby naprawić parę rzeczy tutaj na Ziemi? Okazuje się, że nie do końca i dlaczego tak jest, opowiem wam w dzisiejszym odcinku. Misji. Dlaczego warto załogowo lecieć na Marsa? Dlaczego warto w przyszłości skolonizować tę planetę? Dlaczego warto zakładać tam bazy? Wyobraźcie sobie małą wyspę 2-3 tysiące lat temu. Wyspiarze żyją tam sobie, rozwijają swoją cywilizację, kulturę, bawią się, dzieci dorastają, a dzieci zakładają rodziny, potem pojawiają się kolejne dzieci i tak sobie to wszystko trwa przez kolejne tysiące lat. Wyspiarze nigdy nie zdecydowali się opuścić swojej wyspy i tak naprawdę to przypieczętowało ich los. Jednej nocy wulkan wybuchł i pogrzebał całą kulturę i całą cywilizację. A gdyby któregoś razu postanowili jednak wybudować większe łodzie i wyprawić się gdzieś na inne lądy, ta cywilizacja by przetrwała. I to jest jeden z powodów, dla których musimy tak naprawdę jako ludzkość stać się gatunkiem międzyplanetarnym. No ale to jest jeden z bardziej znanych powodów. Dzisiaj przyjrzymy się też innym powodom, ale zanim do tego dojdziemy, pomyślmy trochę o tym, jak mogłaby wyglądać taka podróż na Marsa i jakie niebezpieczeństwa czyhają na astronautów. Co tu dużo wymieniać? Promieniowanie, brak atmosfery, którą moglibyśmy oddychać, zresztą bardzo rzadka atmosfera, niska grawitacja, niskie temperatury. No to wszystko nie sprzyja temu, aby człowiek mógł swobodnie żyć na powierzchni takiej planety, bardzo nieprzyjaznej w tym momencie planety, ale na szczęście mamy to, czyli mózgi, i one pozwoliły nam opracować technologie, dzięki którym można zaradzić przynajmniej części z tych nieprzyjemności i spowodować, że życie człowieka w takich koloniach na powierzchni Marsa byłoby jak najbardziej możliwe. Jeżeli chodzi o promieniowanie, no to już teraz pracuje się nad wieloma, wieloma rozwiązaniami, które pomogą w przyszłości astronautom przebywać tak duże odległości, no bo tutaj mówimy o dziesiątkach milionów kilometrów do celu, czyli z Ziemi do Marsa w momencie, kiedy te planety są najbliżej siebie. No i cóż, temu promieniowaniu trzeba zaradzać i woda jest takim bardzo dobrym właśnie materiałem, który chroni przed tym promieniowaniem. Co ciekawe, rosyjskie moduły na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej mają dość ciekawe rozwiązanie właśnie w kontekście promieniowania. Otóż kabiny, w których śpią astronauci, wyłożone są mokrymi chusteczkami i ta woda zawarta w tych mokrych chusteczkach do mycia Po prostu wiąże pięknie promieniowanie i można bezpieczniej udać się na spoczynek. Różnego rodzaju polimery również nadają się świetnie na ekrany, które chronią przed promieniowaniem kosmicznym, a i w przygotowaniu są różnego rodzaju rozwiązania elektromagnetyczne, czyli de facto pola siłowe, które odginałyby tor lotu takich naładowanych cząstek promieniowania kosmicznego i umożliwiały bezpieczną podróż na Marsa przez te głębiny kosmosu. Jeśli chodzi o brak atmosfery, to tutaj również pojawiają się technologie, które pozwalają trochę tego tlenu na Marsie wyprodukować. No, chociażby MOXIE, czyli taki eksperyment, który znajduje się na pokładzie łazika Perseverance, który to produkuje tlen z marsjańskiej atmosfery bogatej w dwutlenek węgla, czyli po prostu przerabia marsjańską atmosferę na tlen. No i po co ten tlen? Oczywiście do oddychania, to jest jakby podstawowy jego tutaj parametr, ale również ten tlen będzie potrzebny do wytwarzania paliwa. Paliwa, dzięki któremu będą mogli astronauci wracać na powierzchnię Ziemi, dzięki któremu będą mogli wysyłać różne rzeczy, które na Marsie zdobędą. Pewnym problemem na pewno jest niska grawitacja, ona źle wpływa na działanie ludzkiego organizmu, natomiast jest to na szczęście tylko 1/3 grawitacji tutaj na Ziemi i astronauci nie będą mieli aż takich problemów jak ci, którzy przebywają na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, czy jak ci, którzy będą przebywali na powierzchni Księżyca. No a przed niskimi temperaturami z całą pewnością doskonale chronić będą różnego rodzaju habitaty, w których mieszkać będą i pracować przyszli astronauci, którzy będą działać na powierzchni czerwonej planety. Okej, czas odpowiedzieć sobie na pytanie tytułowe, czyli właściwie po co lecieć na Marsa? Co nam to da? Czy te pieniądze nie mogą być użyte lepiej tutaj na Ziemi? No, pewnie niektórzy powiedzieliby, że mogą, ale to nie do końca tak działa. To nie jest zero-jedynkowe, że najpierw musimy poradzić sobie z problemami na Ziemi i dopiero potem brać się za kosmos. Otóż tak to nie działa. Co więcej, te technologie, które powstają przy okazji eksploracji kosmosu, pomagają bardzo mocno właśnie tutaj w rozwiązywaniu problemów na Ziemi. No chociażby technologie, których używamy na co dzień. Jak ta technologia, dzięki której teraz realizuję ten odcinek. Otóż realizuję go dzięki kamerze, która znajduje się o tutaj w smartfonie. I składa się ona z dwóch elementów. Pierwszym jest bardzo mała soczewka, bardzo mały obiektyw tak naprawdę. Jak ktoś się bawił fotografią, no to wie, że obiektywy potrafią być naprawdę imponujących rozmiarów. Tutaj mamy mikroobiektyw oraz sensor, który zbiera fotony, zamienia je na impuls elektryczny, a te potem są konwertowane na obraz. I to jest technologia, która powstała stricte do zastosowań kosmicznych, do obserwacji astronomicznych, do chociażby właśnie robienia zdjęć i wysyłania ich z innych planet. Więc generalnie gdyby nie to, to prawdopodobnie dzisiaj nie mielibyśmy tak rozwiniętych technologii audiowizualnych w małych smartfonach, w małych urządzeniach, które nosimy we własnej kieszeni. A słyszeliście na przykład, że mleko dla dzieci, to mleko w proszku, powstało również jako technologia kosmiczna? No proszę bardzo, można dzisiaj karmić dzieci w momencie, kiedy na przykład jest problem z karmieniem piersią, Dzięki temu, że taka technologia powstała najpierw dla potrzeb kosmicznych. Osuszacze powietrza, czy też filtry powietrza, których używamy w domach, filtry wody i filtrowanie ich w miejscach, gdzie woda jest naprawdę niezdatna do użytku, części wyposażenia strażaków, różnego rodzaju panele słoneczne, których się używa na co dzień. To wszystko, moi drodzy, powstało najpierw jako technologie kosmiczne. No i teraz wyobraźmy sobie, to wszystko powstało w wyścigu na Księżyc, to wszystko powstało w misji Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, więc jakie technologie mogą powstać i przeniknąć do naszego codziennego życia w momencie, kiedy eksplorować będziemy Marsa? Co więcej, ulepszona laserowa korekcja wzroku to też jest pokłosie różnego rodzaju technologii kosmicznych. Także korzystamy z tego na co dzień, nawet często nie wiedząc, że były to technologie, które początkowo były zaprojektowane do działania tam na górze. Mars to także przystanek, nasz przystanek w drodze do dalszych części Układu Słonecznego i mam tu na myśli zarówno wewnętrzny Układ Słoneczny, jak i te zewnętrzne rubieże. No bo jest to świetna stacja przesiadkowa do tego, żeby można było dalej eksplorować Układ Słoneczny. No i też świetne miejsce testów tak naprawdę tego, jak w przyszłości, oczywiście dalekiej przyszłości, mogłoby to wyglądać. No ale żeby podróżować po Układzie Słonecznym, potrzebny nam jest nielichy transport i przy tym transporcie warto się póki co zatrzymać, bo transport, szybki transport, czyli kolej, czyli samochody, czyli samoloty, bardzo mocno rozwinęły nas jako ludzkość tutaj na Ziemi i tak naprawdę spowodowały też, przyczyniły się bardzo mocno do ograniczenia biedy na naszej planecie. 200 lat temu pewnie 80% ludzkości, z tego co patrzymy w badania, żyła w skrajnym ubóstwie. No dzisiaj tak nie jest, mimo że dalej są miejsca, gdzie tak to wygląda, mimo że dalej jest mnóstwo biedy, mnóstwo dramatów na naszej planecie, to jednak mimo wszystko idziemy w kierunku tego, żeby coraz większej liczbie ludzi na Ziemi żyło się dobrze i transport mocno tutaj pomaga, ponieważ turystyka ma olbrzymi tak naprawdę udział w światowym PKB i w zwiększaniu zamożności tak naprawdę ludzi jako takiej. No to taka kosmiczna turystyka również mocno to rozwinie. Wyobraźmy sobie, jak zmieni się świat w momencie, kiedy dostępne będą nie tylko inne kontynenty, inne państwa, wspaniałe miejsca na Ziemi, ale też turystyka kosmiczna. Ta zaczęła się już w tym momencie, ta póki co jest turystyką orbitalną, ale no nie oszukujmy się, tak samo jak kiedyś można było powiedzieć, że mrzonką jest, że prywatne firmy będą oferowały loty w przestrzeń kosmiczną, tak na pewno w przyszłości będą oferowały też loty na Księżyc czy loty na Marsa, a i docelowo w dalsze rubieże Układu Słonecznego. Kolejnym problemem, który pomoże rozwiązać kolonizacja Marsa, są ograniczone zasoby różnych metali ziem rzadkich i generalnie surowców, które albo są na wyczerpaniu, albo są w tak niewielkiej ilości, że już teraz odczuwamy tak naprawdę ich braki. Brak dostępu do różnych komponentów komputerowych, brak dostępu do chipów. Oczywiście złożyło się na to bardzo dużo. Złożyła się pandemia, wojna w Europie, Mnóstwo, mnóstwo elementów, ale również te braki. Zauważcie, że producenci skupują swoje stare, na przykład smartfony, oferując tańsze zakupy nowych, dlatego żeby odzyskać właśnie te cenne surowce, które się w nich znajdują. Kolonizacja Marsa może udostępnić nam więcej tego typu surowców. W tym momencie trwają prace nad misją Mars Sample Return. To jest taka misja, która będzie pozwalała na zabranie z Marsa próbek, które zbiera w tym momencie łazik Perseverance. No ale <laughs> nie trudno sobie to ekstrapolować dalej i zauważyć, że w ten sposób będzie można też w przyszłości transportować różnego rodzaju surowce z Marsa na Ziemię. W ten sposób mogłaby taka międzykolonialna tak naprawdę międzykolonialny handel następować. Coś jak mniej więcej ze Stanami Zjednoczonymi, tylko może na bardziej normalnych warunkach, nie takich złodziejskich, jak to miało miejsce wtedy. Ale jest to możliwe. No i tutaj wchodzi cały na biało znów MOXIE, ten eksperyment, który pozwala uzyskiwać tlen na Marsie bezpośrednio, dzięki czemu taki transport byłby na pewno dużo, dużo tańszy. No i koniec końców, dlaczego oprócz tych wszystkich wspomnianych przeze mnie argumentów kolonizować Marsa, no jakby głównym argumentem jest tutaj też zapobieżenie tej katastrofie, czyli to, co mówiłem na początku. Nie bądźmy taką wyspiarską cywilizacją, która w momencie jakiejś tragedii na Ziemi, nie wiem, uderzenia asteroidy czy czegokolwiek innego, zresztą robię pewien projekt na temat zagrożeń, jakie czyhają na Ziemi. Miejmy nadzieję, że w tym roku się jeszcze pojawi, ale o tym może kiedy indziej. Więc fajnie mieć szansę, fajnie mieć miejsce, gdzie cywilizacja w razie czego, oczywiście odpukać, miejmy nadzieję, że Ziemi nic się nie stanie, ale to może się wydarzyć, że cywilizacja będzie trwała dalej. No i takim ostatnim koronnym argumentem jest to, że mamy to we krwi, mamy to w genach. Eksploracja to jest to, co człowiek robi od zarania, począwszy od momentu, w którym opuścił bezpieczną jaskinię i wyszedł na zewnątrz, dalej niż do tej pory. Eksplorował świat, zaczął go zasiedlać i dzisiaj jesteśmy dzięki temu tutaj, gdzie jesteśmy. Udało nam się osiągnąć nie tylko właściwie wszystkie miejsca na Ziemi, ale też niską orbitę, a nawet Księżyc. Miejsce oddalone o 400 prawie tysięcy kilometrów od powierzchni naszej planety. Więc Mars jest kolejnym etapem, ale nie ostatnim. I miejmy nadzieję, że jeszcze za naszego życia będziemy mogli oglądać ten cud ludzkiej eksploracji i ludzkiej ekspansji. A ja się z wami już żegnam. Zapraszam na Instagram Astrofazy, tam dużo fajnych rzeczy się ostatnio zaczyna dziać. Na drugi kanał Astro Chillout. Dzięki serdeczne wszystkim patronom i wspierającym i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, a i jutro Pop Science o czasie. Więc na czasie trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.